Zielona Księga jest jednym z elementem, który potem odnajdujemy w konkluzji tego raportu, czy w konkluzji tego, tego opracowania przy rekomendacjach, że jest to też jedna z właściwych form pozanormatywnych, która, która powinna zostać przygotowana w przypadku propozycji, propozycji zmian, zmian prawa, ale głównie jednak to jest relacja z przebiegu tych debat, o których, o których była mowa, pewnych zbioru określonych diagnoz, które no, pokrywają się w znacznej mierze z tym, co było postulowane przez, przez różne środowiska i w dosyć jednak małym stopniu, ale jednak zawarte zostały konkluzje i rekomendacje i tu uwaga, działań naprawczych. Znaczy to, to, to jest, to jest kwestia, która chyba cieszy, ponieważ jeżeli piszemy, że to są działania naprawcze, to konkluzja jest taka, że również środowisko pana prezydenta uznało, że coś jest zepsute. Więc być może będziemy oczekiwać, że będzie też wola polityczna do tego, żeby te, te działania, te działania podjąć. Tak jak wspomniałem, one się dzielą na, na, na dwa główne elementy, czyli ta działania pozanormatywne, właśnie tworzenie zielonych czy białych ksiąg na wzór tego, co jest czynione w Unii, w Unii Europejskiej, czyli te zielone księgi, które wprowadzają do jakiegoś tematu, i księgi białe, które już będą dotyczyły praktycznego wdrażania określonych, określonych rozwiązań. Natomiast to, co jest też dla nas najbardziej istotne, to jest ta część, która jest poświęcona kwestią już regulacji normatywnej. Ta regulacja normatywna, ona też o tyle jest zadowalająca, że postulaty, które zostały stworzone, dotyczą stworzenia przepisów powszechnie obowiązującego prawa, który określałby i metody, i sposób oceny skutków regulacji, i to, co jest dla nas równie istotne, przeprowadzania konsultacji publicznych. No i tutaj już z konkretnych, ale no też dosyć jeszcze mało zarysowanych konkretnie rozwiązań, to jest tak, aby te kwestie konsultacji publicznych i oceny skutków regulacji na wzór zasad techniki prawodawczej określić w rozporządzeniu, co też jest jakimś, jakimś rozwiązaniem, bądź wręcz stworzeniu odrębnej ustawy, która w sposób całościowy będzie regulowała proces legislacyjny. No i tutaj oczywiście też czy na poziomie rządu, czy też będzie dalej idącą również na poziomie parlamentu, co pewnie wiązałoby się po pierwsze ze Z odpowiednimi zmianami regulaminu Sejmu i Senatu, ale też jakimiś zmianami, zmianami w, w Konstytucji. Te zaproponowane zmiany, one no, nie są szczegółowe, nie jest napisane, co miałoby się dokładnie zmienić, jest bardziej określenie formy, że miałyby być to przepisy powszechnie obowiązującego prawa. No i takie stanowisko uznajemy już za, za pierwszy, podkreślam, pierwszy element tego, żeby te prace mogłyby być, mogłyby być kontynuowane i te działania naprawcze rzeczywiście okazałyby się skuteczne.